Ciąg dalszy, dziwki. 106, 16. Wstaję rano, dziwka w okno świeci. Wyjeżdżam, dziwki. Nie wiem, czy tam widać, tam kolejna stoi. Tam za drzewem, tak prosto prawie, że w drzewo. Teraz tam wyjechała dziwka. Już tak specjalnie jadą, kurwa, że rano wstaje dziwka, jak mówiłem, w okno świeci. Teraz to samo. Tak się śpieszyło, że teraz jedzie 15 na godzinę dosłownie. To już teraz będzie robić co w łeb pierdolnie. Tutaj mi migał stoper. Pierdolło go coś w łeb. Zawraca. To są kurwa życiowe geniusze. To zawracało tu, a widzi, że śnieg sypie, no to czekam, tak? To są życiowe geniusze. Światła zgasił, zapalił. Bo to nie są geniusze, to są zwykłe jebane psie zwisy. Ale to jest jeszcze chuj. Pod jakim kurde kątem to w ogóle myśli? Gdyby to było klawiszem na przykład tam gdzieś, to by kazało normalnie człowiekowi majtki ściągać. To jest to samo kurwa jebane ścierwo. Jeden sobie dosłownie gardło zdziera, <laughs> a to kurwa ile to trzeba. Ten sam kąt myślenia. Sprzedać się, dać dupy, kurwa. Nic więcej. Bo to ma na razie takie... Na razie ma takie stanowisko, ale mówię, gdyby było miało inne, to po prostu myślę, że z uśmiechem na twarzy by komuś się kazało to rozbierać. To jest to samo ścierwo. Zero rozumu. Kąt myślenia, jak tu kurwa przycelować, mu w okno zaświecić, jak mu tu wyjechać, kamery, GPS-y. A jak kamer braknie, no to co kurwa, no to co, wraca do ustawień fabrycznych, będzie się sprzedawać, kurwa, dupy dawać, co tylko. Jaka to inwestycja, bo cweli. Tajni się robią, wszyscy wiedzą oprócz ciebie. <laughs> Ograniczone w chuj. Dobra, jeszcze tego nagram, bo widzę, że też tutaj coś kurwa kombinuje. I te jedne i te same kurwa cweluchy pierdolone. 07 751. Nawet się nie ujedzie kroka, kurwa. Bo tam zawsze skręcam, gdzie te cweluchy teraz celowały.